Słuchajcie, przeczytałam właśnie, że zakończył się strajk studencki na Uniwersytecie Warszawskim i jest porozumienie z władzami U W. Serdeczne gratulacje. Zwracałam się do władz U W jakiś czas temu z apelem o to, żeby podjęły rozmowy z protestującymi. Jakiś czas temu dostaliśmy odpowiedź od rzeczniczki prasowej U W z informacją, że trwają mediacje, no i jest porozumienie. Jak informuje Warszawskie Koło Młodych Inicjatywy Pracowniczej, w porozumieniu między innymi zobowiązanie do poprawiania bazy mieszkalnej na U W, do współpracy z ministerstwem, jeśli chodzi o infrastrukturę socjalną, a także spotkania otwarte dotyczące tanich posiłków na uniwersytecie, o co strajkujący walczyli. A to nie są pierwsze pozytywne doniesienia z pola strajkowego, bo przypomnijmy, że prawie trzy tygodnie temu odbyło się w Ministerstwie Nauki spotkanie zorganizowane przez ministrę Karolinę Zioło-Pużuk, w którym miałam przyjemność brać udział, na którym udało się też wypracować porozumienie dotyczące między innymi funduszu stołówkowego, który planuje wprowadzić ministerstwo. Brawo za wytrwałość dla strajkujących, no i radość, że ten dialog wreszcie się odbył i przyniósł efekt.